Nowe życie to jest naprawdę nowe życie. Dało mi całkowitą inną perspektywę, inne myślenie, inne oddychanie. Życie bez Boga i życie z Bogiem to jest zupełnie inna wartość życia. Ja dzisiaj tryskam szczęściem.
Przede wszystkim poznałem nowych, bardzo fajnych ludzi i relacja z Panem Bogiem, poznanie osobiste Jezusa i to odmieniło moje życie i nowe.
Taki czas, w którym mamy okazję się zatrzymać, w którym możemy doświadczyć miłości, bliskości, radości, pokoju.
To przede wszystkim przygoda. Jak ktoś chce w dorosłym życiu przeżyć coś ciekawego, to powinien tam się zjawić.
Szansa na to, żeby po prostu ożyć.